Całkiem słodka.
Jesteśmy w mojej rodzinnej miejscowości Wapno. Tu się urodziłem, wychowałem i tak naprawdę <laughs> cała moja pasja związana z rolnictwem i z pracą pochodzi z tego miejsca, <clears throat> w którym tak naprawdę codziennie <laughs> budziłem się, patrząc przez okno na toczące się życie na podwórzu. Tak naprawdę można powiedzieć, że rolnictwem zaraziłem się już od dziecka i tak zostało do dzisiaj. I dziękuję, że <laughs> mam możliwość wracania w rodzinne strony teraz, kiedy nie jestem już tutaj na co dzień, ale dzięki pracy i temu, że cały czas jestem mocno z rolnictwem związany, mogę tutaj przebywać także w roli doradcy i wykorzystywać wiedzę, którą nabywam już zawodowo. Na początku oczywiście myślałem o tym, że zostanę tutaj pracując z ojcem, <laughs> bratem, siostrą na gospodarstwie. Natomiast oczywiście życie przynosi wiele niespodzianek i szczęśliwie na studiach poznałem obecną małżonkę i postanowiłem przenieść się prawie 200 km na północ. Jedno, czego oczywiście nie mogłem zmienić, nie wyobrażałem sobie, że porzucę rolnictwo i zawód wyuczony. No i szczęśliwie tak się poukładało, że jestem tu, gdzie jestem, zostając doradcą w firmie Nufarm. Klienci, znając moją przeszłość, to, że pochodzę z gospodarstwa i tak naprawdę też pracowałem na gospodarstwie i przy zwierzętach, i przy pracach polowych, wiem, na czym to polega, rozumiem ich potrzeby, rozumiem ich pracę i problemy, z jakimi się muszą mierzyć, więc w kontaktach z nimi jestem, myślę, na tyle autentyczny i staram się pomagać im tak, jak staram się tutaj pomóc w moim rodzinnym gospodarstwie i zawsze robię to szczerze.
Gospodarstwo radzi sobie już bez mojego <laughs> udziału, jeżeli chodzi o taką czynną pomoc, jeżeli chodzi nawet o takie prace żniwne. Nie jestem już angażowany, natomiast co mnie bardzo cieszy, <laughs> częstokroć dostaję telefony, pytania, ewentualnie przy okazji wizyt rodzinnych. Oczywiście jest obowiązkowy objazd pól i wtedy mogę używać, że tak powiem, mojego mózgu i z chęcią dzielić się swoimi spostrzeżeniami i doświadczeniem, które nabywam na terenach całej Polski. I zdarza się, że tak zwana czerwona linia gorąca, której trzeba gdzieś tam, dostaję SMS-a ze zdjęciem, co to jest, jak to zwalczyć, bo się nagle pojawiło. Widać, że jest problem i trzeba szybciutko zareagować, więc szybka odpowiedź i szybka reakcja oczywiście na polu jest kluczowa, aby uniknąć wszelkich strat, no i oczywiście osiągać wysokie plony. Praca polowa i wszystko, co z tym związane, to była jednocześnie też moja pasja. Natomiast ogromną satysfakcję dawało właśnie pora zbiorów, moment narodzin przy chówku. To było coś, co do dzisiaj jest tak naprawdę w pamięci tak mocno wryte. Tyle wspomnień związanych właśnie z jakimiś tam, kurczę, fajnymi momentami, w którym, nie wiem, zrobiliśmy jakiś rekord plonowania albo jakaś odmiana, na którą udało się namówić tutaj ojca, świetnie wyszła, bo to był twój pomysł. Jakaś tam pierwsza budowa, przebudowa budynku gospodarczego, gdzie człowiek no, kupę potu i krwi w to wkładał, no ale efekt był naprawdę imponujący i wtedy satysfakcja nie do opisania tak naprawdę i są to no, wspomnienia, które nigdy, nigdy nie znikną i gdy wracam tutaj po jakimś dłuższym czasie i patrzę na pewne rzeczy, no to wraca po prostu tak, jakby to było wczoraj.
Ciągniki są bardzo wiekowe, ponieważ C330 tak naprawdę to jest trochę taki miks pomiędzy C328 a C330. Natomiast jeżeli chodzi o 60, tak naprawdę to jest traktor Ursus 4011. Natomiast no już dosyć mocno przerobiony, z nową kabiną, nową maską, też jest poprzerabiany przedni most, także to już jest ten sprzęt taki troszeczkę przygotowany pod kątem tych lżejszych prac typu talerzówka, typu WK, typu rozsiewacz. Praktycznie większość rzeczy jestem w stanie zrobić tutaj sam, ponieważ mechanicznie nie jest to skomplikowany sprzęt. Części wciąż są dostępne, są dosyć tanie. Nawet jeżeli chodzi o specjalizowanych mechaników, rzeczy, które nie jestem w stanie sam zrobić. No, remont silnika można zrobić w całkiem niezłym pieniądzu, tak? Porównując to do sprzętu zachodniego, taki też przerabiałem, ponieważ przerabiałem zachodni ciągnik dużej mocy, gdzie po 2 latach użytkowania stwierdziliśmy, że nie ma to większego jakby przełożenia na te hektary, tak? To było, nie spełniam tu swojej roli, natomiast to, co jest tutaj, jak najbardziej spełnia swoją rolę, tak? To nie jest to specjalistyczne gospodarstwo, jest to bardziej gospodarstwo hobbystyczne. Zacząłem bawić się hobbystycznie w rolnictwo, ponieważ wcześniej gospodarstwo to było nastawione dosyć mocno na specjalistyczną produkcję warzyw. Natomiast rok 2000, koniec lat 90., początek lat 2000 spowodowały jednak odpływ siły roboczej. No i od tego momentu zaczęliśmy się trochę przekwalifikowywać i tak naprawdę gospodarstwo zostało podzielone. Na części gospodarstwa znajduje się szkółka drzew ozdobnych prowadzona przez mojego szwagra, natomiast na drugiej części ja hobbystycznie uprawiam kukurydzę. Ostatnio też zacząłem uprawiać słonecznik jako nową uprawę, żeby przetestować, zobaczyć jak to może wyglądać w warunkach naszego województwa, w ogóle Polski. Związane jest to też z tym, czym się zajmuję na co dzień w pracy, ponieważ od ponad 14 lat pracuję w firmie Nufarm. Od ponad 12 lat zajmuję się tak zwanym marketingiem produktowym, ale też i marketingiem uprawowym. Zajmuję się grupą produktów. Przez 10 lat byłem crop managerem kukurydza rzepak, natomiast od 2 lat zajmuję się zbożami. Nowości, które wprowadza firma, najpierw testujemy u siebie, ja testuję tutaj. Jak ten zabieg wykonać, jak ustawić opryskiwacz, jak dobrać dawkę. Cały wachlarz tych wszystkich rzeczy, którą każdy rolnik widzi na polu, ja też tutaj jestem w stanie to zaobserwować i też jestem w stanie przenieść to później na swoją pracę w przypadku chociażby szkoleń produktowych dla rolników, gdzie rolnicy od razu są w stanie wyczuć, czy człowiek jest czysto teoretykiem, czy też ma jakiś jakąś styczność z praktyką. Ten nieduży areał pozwala na to, żeby popołudniami oczywiście zrobić jakieś zabiegi, ewentualnie wieczorami. A dzięki oświetleniu można pewne rzeczy też zrobić, tak? W garażu stoi jeszcze Fiat 126P. <laughs> Wciąż w trakcie renowacji, w tym momencie jesteśmy na etapie wymiany silnika, ponieważ stary dokonał swojego żywota, nowy czeka na zamontowanie, aczkolwiek gdyby chodziło tylko o silnik, to pewnie byłoby to zrobione, natomiast okazało się, że tam <laughs> jak to wiekowa konstrukcja, niestety trzeba niektóre blaszki powymieniać.
Jest... <laughs> Czekaj, może ja pójdę do niego, wiesz, żeby nam dały z 10 minut?
Już nie wrócę do tego zdania, bo nie wiem, jak ja powiedziałem, tak po prostu było spontaniczne, nie?